No, chyba się skończyło zasilanie właśnie. Jak widzicie, zapalniczka działa idealnie. No i dotarła just in time, bo znajomy z Częstochowy prosi mnie, żebym ściągnął mu jedną sztukę z Chin. A tak się składa, że jutro akurat będą przyjazdem wracać z ferii i zawitają do Wrocławia. Tak myślę, że będzie zadowolony. W szczególności, że przeszła teraz pierwsza z podwójną elektrodą. No, robi wrażenie ten odgłos.